Dzień dobry.
3, 2, 1!
Emocje nieprawdopodobne.
Super, czuję się fantastycznie.
Pięknie, rewelacyjnie.
Najlepiej. Biegło mi się naprawdę fantastycznie. Bardzo fajnie, super energia.
Było super, bardzo dobrze.
Podoba mi się. Pierwszy raz, ale powtórzymy na pewno.
Zrobiłam życiówkę. Było cudownie, polecam.
Jest super.
Jestem w szoku, jest mi naprawdę bardzo miło. Cieszę się, że w Polsce tyle osób ma dobre serce i tyle osób chce mi pomóc.
Siema, siema! Pozdrawiamy!
Jestem bardzo wdzięczna, bardzo wzruszona i bardzo się cieszę.
Ludzie walczą, dają z siebie maksa, fajnie widzieć i czuć tą rywalizację. Prawdziwe święto biegania.
Pobiegniesz, pomożesz!
Słuchajcie, do biegania jest idealna temperatura.
Co za trasa, wspaniała.
Łoż, ciężko, ale szybko.
Wspaniałe miasto, wspaniały bieg. Świetna inicjatywa.
Szybko było, szybko! To było szybko, to było fajnie.
Dla takich chwil się żyje!
Biegamy, pomagamy!
Bardzo dużo osób poklepywało po plecach, pokazywało okejki, że super i to też bardzo motywowało do tego, żeby trzymać tempo, żeby pocisnąć jeszcze, bo czułem, że w pewnym sensie im dziękuję w taki sposób, że właśnie daję z siebie wszystko tutaj.
Trzymamy mocno kciuki, zresztą za wszystkich uczestników, za beneficjentów, dla których ten dzień jest dzisiaj dedykowany.
Że ta cała zabawa jest nie tylko po to, żeby się bawić, ale też po to, żeby pomagać.
Bieganie to nie tylko endorfiny, ale również pomaganie i dzisiaj właśnie to pokazaliśmy.
Są ci beneficjenci, zresztą beneficjenci, z którymi już się znamy, rozmowy zakulisowe, więc jak nie byliście jeszcze na Business Runie, to koniecznie musicie być. Pamiętajcie, że nie tylko możecie być realnie tutaj z nami, ale możecie też być wirtualnie. Ten bieg powoli się kończy, ale już niedługo, za rok kolejny. Bądźcie z nami.
11. edycja za nami, 23 tysiące ludzi, 9 tysięcy tu na Błoniach. Proszę Państwa, to co się tutaj działo, to są takie emocje, że nie do powtórzenia. Ale pamiętajcie, pierwszy weekend września 2023 znowu jest nasz. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście z nami.